Kim łatwo jest manipulować? Człowiekiem, który ma niskie poczucie własnej wartości. Zobaczcie, co z tego wynika. Taka osoba czuje się, że jest niewystarczająco dobra. Czyli cały czas musi to udowadniać dobrymi uczynkami, szlachetnymi, taką pozorną dobrocią, pomaganie innym, ratowanie innych, ustępliwość, przebaczanie innym jakiegoś chamskiego zachowania na przykład, krzywdzącego, bo wtedy ktoś czuje się, że jest lepszy i jakby potrzebuje tych zapewnień na co dzień. Taka osoba też ma poczucie winy, że jak coś się dzieje nie tak, to przeze mnie, bo ja jestem jakiś nie taki, niewartościowy. I ten manipulator, ten ktoś naciska na poczucie winy. Jeśli się ma niskie poczucie własnej wartości, to kolejna rzecz. Jest się podatnym na pochwały. Ten ktoś okazuje miłość, docenianie i ta osoba z takim niskim poczuciem własnej wartości wzrasta, leci do góry. Albo jest podatna na krytykę. To bardzo boli, kiedy ten ktoś krytykuje. Zobaczcie, jak wiele wynika tylko z niskiego poczucia własnej wartości, jak można się zapętlić i pozwolić manipulować sobą.